Oj, śpiewam, ja se śpiewam. Oj, aż mnie boli gardło, ale może se wyśpiewam. Oj, struginioka darmo. Oj, śpiewam, ja se śpiewam. Oj, aż mnie boli buzia, ale może se wyśpiewam. Oj, kochaneczka Józia. Oj, śpiewałabym ja wam. Oj, ale ni mam nuty, no bo wzięli mi ją chłopcy, a zrobili z nich buty. Ale żeby jeno buty, aż to takie buciska, po nich mi nic nie zostało, a z mojego nuciska.